Sima widzo... Sima widzowie.
Siemano.
Simano kolano.
Widzowie. Siemano kolano, mamano.
Będziemy sobie grać.
Już twoich, już twoich odcinków nie mam, które subskrybować. Bo wszystkie zasubskrybowałem.
Widzowie, tak dużo osób oglądają te filmiki, ale widzowie, wy w ogóle nawet nie, ma, nie możecie subskrybować, tylko jedna. Proszę, no cztery subskrypcje, to ja, to już, to już sporo. To proszę, no.
Tak to by było pięć, tylko ktoś odsubskrybował.
No wiem, proszę, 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 błagam. Albo lajka, chociaż jeden, jednego lajka, proszę.
No proszę, tak.
Albo też nawet komentarza. I może jak, jak wy subskrybujecie, czy jak to się mówi, to może jeszcze możecie kolegami powiedzieć naszymi koleżanki, nie wiem, jakieś tam osoby możesz powiedzieć, e, żeby mnie subskrybować.
No.
Bo ja błagam, proszę. Ja po prostu jednego.
Nawet ja mojego, mojemu koledze powiedziałem ten, żeby mnie zasubskrybował i zasubskrybował. He, lecicie?
Alan, a ty masz więcej kolegów?
Proszę.
Alan, ty masz, ty masz więcej, ty masz więcej kolegów?
Co? No ale w Fortnite kolegę.
A w szkole? Nie masz?
No w szkole no, na razie to ja nie chodzę do szkoły jakby co.
Ale, no ale masz, masz inne kolegi w prawdziwym życiu, nie w Fortnite?
No mam.
Ale, ale tylko, tylko w Fortnite, tylko Fortnite u ciebie jest tak. Bo ty tak, ty tak też powiedziałeś, że em, jak przy, przyjdę do Polski, no to pogramy w Fortnite, co?
No nie. Lecimy tam?
Aha.
Okej.
Nie tam, tam, <laughs> ale nie tam. Tam, tutaj gdzie niebieskie jest.
No.
No ale to ty zaznaczy, to twoje zaznaczenie.
Jezu. Może dolecę, nie obiecuję.
Alan, chyba, chyba tam jest um, ten, gdzie można latać.
No chyba.
No chyba.
Nie, ja mam, ja mam tego, co można latać, ja mam, ja mam.
No, no to mówię. No to masz.
No ale nie na tej gó- Ci się, ci się pomyliły górki. To tutaj jest na górce.
No to... No mówiłem ci, że, żeby gdzieś tam, gdzieś tam w tej górce. Tam, gdzieś tam tutaj.
Czekaj, ja wezmę sobie skrzynkę. Dwie skrzynki na razie.
All we ever hear from you is blah, blah, blah. Aha!
Ej, Alan, Alan, twój skinek.
Ludzie?
Twój skinek akurat.
O, mój?
Aha.
Ej, ja, ja do ciebie polecę i dam ci, żebyś zrobił ej, bota.
Aimbot.
Aha.
Tak brrrr, brrr, patabim.
Ja mam tą broń, tą snajperkę. No ej no!
Ale ja ci dam, ja ci dam tutaj ten, zobacz, to leci.
Co? Co?
Broń.
O! O, dzięki.
La ja ja ja, bla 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 bla. Oh, chodź.
Ej, no chodź na dół, to ci zrobię, te, dam ci tego bota.
A możesz mi na, a możesz na górę przyjść?
Jezus.
Ja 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 ja, bla bla bla.
No jestem. Chodź tutaj.
Ja tańczę. No kurczę, przez ciebie. Zobacz. Alan, zatańcz greedy, potem w tym czasie e, idź na to.
Okej, czekaj.
Czekaj, pi pierw... No.
One, one, no, style.
<laughs> Alan!
Nie!
O! Ale ja jeszcze jestem na górze. <laughs>
E,
All we ever hear from you is blah blah blah. So all we ever do is
ja mam glutka. Ej, zobacz! Zobacz!
blah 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 blah. Alan, dasz?
O kurde, to mi za...
Dasz? A dasz?
To mi za dół H P.
A dasz mi?
Ej, masz meda?
Chłopie, ja, ja potrzebuję więcej meda.
Bo...
Alan, proszę, dasz mi? Dasz mi?
No ja nie mam!
Ale nie, no proszę, dasz mi tę bro tą broń, proszę.
Jaką?
Twój. O, taką, no dziękuję. Jaką masz? Niebieską?
Ja mam tak niebieską.
Ja też mam niebieską.
A widzę.
O, jeszcze jeden aimbot.
Tutaj masz aimbota.
No ja też mam aimbota już jeden. Ja sobie a yeah, yeah.
A nie! Myślę, myślałem, że coś mnie zabije, naprawdę. O, weszłem. No, czemu ja ciągle spadam?
<laughs> Oh, we ever from you, ever hear from you.
Dawaj mi tam trolkę.
<laughs> Blah, blah, blah.
<laughs> Nie!
No czemu ty tam jest? No i dobrze, no i dobrze.
<laughs> Oh, we never hear from you either.
Dobrze. Nie no, czemu ja spadam? Dobra, ja idę. Ej, chodź.
Niki! Ole, to Alan, zobacz.
Co? No chodź.
Mama, I'm a cream. Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal.
Siema. No chodź.
No to ty chodź. Ale gdzie?
No gdzieś tam, do tamtego miasta.
No to chodź. Oh yeah.
To ty chodź.
A czemu tam na dole? A, czy, a tutaj jest szybciej. <laughs> Oh my mother.
To ja też tam idę. Ja też tam idę.
Ty, Alan, co tak długo czekał mnie?
Nie, ja, ja idę tędy, bo ty mnie zrzucisz.
Nie?
Czekaj. O. Poczekaj, ja zaraz wrócę, jakby co.
Aha. I need some money to buy a car. Mama, I'm a criminal. Dobra, widzowie. Przepraszam, że może trochę czterdzieści pięć minut ten ostatni filmik. Ogólnie tak, ten filmik te, też tak będzie. U.
Jestem, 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 jestem.
Mam.
Jestem.
Alan, czekaj, zostań tam, Alan, jak się, jak się tam ruszysz, to ja, to ja, to ja wyjdę od niej. Alan, zostań tam, ja ci powiem, kiedy możesz przyjść, okej, dobra?
No.
Przesłuchajmy. Dobra?
Okej, a co powiesz, jakbym, jakbym musiał iść?
Eee, to bym...
Co powiesz?
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Ja nic jeszcze nie mówiłem. Dobra, możesz iść.
Okej.
Ty też spadłeś.
No wiem. Ja tak, eks, ja tak e, ekstra zrobiłem.
Bo ja skoczyłam na ciebie. <laughs> A ty mnie nie utrzymasz przecież. Czekaj, bo mi się to buguje.
Ale ty wiesz, że mam mitkyta? A teraz już nie mam. <laughs>
Ja i tak mam sto H P.
A ty wiesz co? A ja też mam. <laughs>
A ty masz ile z niebieskiego?
Pięć.
Ale z niebieskiego. Yy, siedemdziesiąt.
A osiem. <laughs> A mam osiemdziesiąt pięć.
Ile?
<laughs>
A wiesz, że ja mam siedemdziesiąt pięć? <laughs>
A ja to mam więcej.
No i zostało dziesięć tylko.
A mam osiemdziesiąt pięć.
O Jezu! O jak mi przykro, drzewko rozwaliłem, bo się ślizgnąłem. Ej, robimy skybase'a?
A mówię przed filmiku, będziemy grać jak normalnie, no. A teraz też.
No i tak, ale ja będę się tylko budował, jak jak coś ludzie będą mnie bić.
Ale jakby co, ja mam wszystko fulla. To ale ja ci dam macy.
Aha.
Ale ja ci dam macy, ja mam, ja mam prawie wszystko pięćset, oprócz, oprócz...
Co?
Alan, chodź tutaj.
Lecą macy! A ja mam wszystko...
Ty, Alan, co ty miałeś tak ma... Co ty masz tak mało?
Ja mam wszystkiego pięćset.
No bo ja ci chyba dałem najwięcej. Alan, co ty miałeś tak dużo? E, tak mało tych maców? Ja po... Ja nawet...
Nie wiem.
Ja nawet... Ja tylko mam...
Ja miałem, ja miałem tak mało, ja miałem sto i ten, i, i sześćdziesiąt, i sześćdziesiąt.
No widzę.
No tak miałem, tak mało miałem.
No widzę. No dzięki, Alan, no.
To jest to czy nie? L- ludzie.
No chyba widzę.
Drugi. Mój skinek. O, o kurczę, tak jest. Zginął. Jeszcze drugi. O kurczę. Co się za... Ale mu głowę... To medalionowcy?
Aha.
Tacy słabi?
<laughs>
Ja. Nie biorę. Nie, to.
Ale jakby co, ja mam, ja, ja mam wziąłem tak wszystko, zobacz. Mam, mam medalion, mam to. I mam, mam te.
Aha.
<laughs>
Mam takie.
Ale, ale ja potrzebuję przecież lepsze rzeczy, bo ty przecież ty Skybase to chyba nie musisz strzelać. Ale, ale ty weź, ale weź to.
Masz.
Te, te, ten, te ma więcej, te ma więcej, te ma więcej.
Co? Tak?
Ale ten weź!
No biorę.
Ale no to teraz rób Skybase'a. No to teraz rób.
Ale poczekaj, my, my musimy iść na jakąś górkę i od strefy.
Ole, ala, no to chodź tam.
Gdzie? Mam?
Tam, gdzie ty nie jesteś, wiesz?
Ja mam samochód, nie biorę się przy.
Ale ja jadę.
No do, le, jedź.
Bo ja umiem szybciej jechać. Tak wolno, ty tak wolno jedziesz.
Jedź. Nie. Ale tacy słabi medalionowcy?
No super.
Ja ledwo, ja miałem jeden H P, bo zabiłem medalionowca kiedyś. A teraz to ja mam sześćdziesiąt sześć H P.
O, Alan, teraz jesteś najlepszy gracz w świecie, wiesz?
Ej, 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 już, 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 cicho.
No tak myślisz, że jesteś. No dobra, możesz teraz Skybase'a robić.
Dobra. Czekaj. Ja będę, ja, ja zobaczę, czekaj, ja zobaczę, w którą stronę.
Ja to... Ja... Ja to oto...
Tamtą to ja teraz.
Stamtąd. Aha, super. Alan, ja się mogę teraz edytować, ale nie zrobię. <laughs>
No nie rób tak, nie rób. Tak jak mnie zedytujesz, to wiesz, że jednak ja nie zginę.
Alan, masz, te, masz tą, em, tego, tą jedną rzecz?
Jaką?
Alan, zobacz na mapę, dokładnie jeszcze w tym jesteś. No tam, gdzie się, gdzie ja mówiłem tam, że wejść to, to, to ten, że gdzie się można latać, czy jakieś tam.
No wiem, no to, to patrz, patrz. Patrz to.
Ehe, dobra. Ja będę oglądać. Aha, Alan tam jest.
Kiedy ten Skylimit?
Tam są chyba gracze, bo jakby ktoś tam... Widzę gracza. <clears throat> Ja schodzę.
No to... Spójrz, go próbuj. Nie! Skolapsowałem mnie.
Tak samo. Aha. Ale jakby co, ja lecę normalnie. Dwa osoby nas.
Aha.
Błagam, nie gin.
Alan!
Nie gin. Tylko mi nie gin.
<laughs> A co jak tak? Ja chyba...
No to nie wiem. O kur...
No to czekaj.
No, zero H P.
Ale ja mam trzydzieści!
Ja mam trzydzieści dziewięć. No i zginąłem. Super gra Fortnite.
No wiedziałem, że to powiesz.
<sighs> No ja tak zawsze mówię.
No wiedziałem. Alan, ja się boję. Alan, ja się...
To kup, so, to kup sobie potę dużą. Się nie będzie śmiał.
Tyk, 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 tyk. Alan, no nie! No zostaw mnie! No zostawisz mnie raz. Proszę. No proszę.
Dwa pistoleciki masz.
Ale ja, ale ja błagam. Ale błagam. Lecę! Ale ja biorę, biorę, przepraszam. E, ja biorę twoją kartę.
I mnie taki Olek chce zaprosić, ale ja go nie zapraszam.
Olek.
No, on się tak nazywa.
Da ist... Warte kurz, da ist der Oleg. Wer ist denn der Oleg? Oleg mir doch die Eier.
<laughs>
<laughs> Ale co ty się tak śmiałeś, jakbyś to rozumiał? Ty nawet nie, ty nawet to nie...
I, i, i.
Alan, ty zrozumiałeś to?
Nie.
<laughs> No to czemu się śmiejesz?
Nie wiem.
Tylko, tylko nie wiem, co ja to rozumiałem. Aha. Aha, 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 ja też takie mam.
To czemu ten Olek ciągle mi wysyła zaproszenia? I tak go nie zaproszę. Teraz robię filmik z moim bratem.
Alan, Alan, jak, jak ja cię, jak ja cię tak, um, jak ja cię um, znowu ten, to leć tam, okej? Nie, czekaj, tam, tam, tam leć.
Okej.
Nieważne, że tutaj, że tutaj są rzeczy.
Okej.
Te, a, kup tą rzecz dla tysiąc złotych. Złoto.
Czekaj. Szybko.
Nie, nie mogę.
Nie!
Nie mogę, nie mogę.
Czekaj. Ja już kupiłem. Nie, zginęliśmy.
Ty, co to było? Co to było? Oni mają aimbota raczej. I ten, oni mnie zabili w tym.
W locie. No i każdy może yy, zrobić w locie, wiesz?
A ty? Raczej nie.
No nie no, bo ja przecież pół roku gram coś. Myślałem, że oni robią Skybase'a, naprawdę. Co oni robią?
Nie, nie wiem.
Takiej uszy widać. Ej, co? Ona mogła wyjść przez to to. Ona powiedział.
Aha. <laughs> Dobra, ostatni mecz, widzowie. Co nie, Alan? Alan Sra...
Mhm, tak.
Alan... Alan... Alan Sralan Babalan.
No ej!
U, widzowie, jeszcze mam jeden plan. Nie, no nie wiem. Ewo?
Tylko czemu te ludzie nas ciągle kolapsują? Najlepiej jakby, y, jakby wszystko było niezniszczalne.
<laughs> No to Alan to...
W sumie w prawdziwym życiu tak nie ma, no ale...
To... Alan, no to, no to co, można się um, zabudować i potem um, nigdy nie, e, nigdy... No.
Nie, bo można edytować. Ej, chodź do mnie, chodź, chodź! I ci dam rzeczy moje. Masz.
O, widzowie, mam plan. Ja na, um, za...
Mam plan, wykonam go sam.
<laughs> ale, ale mam plan, rzeczy, ale, ale, coś tam, coś tam, coś tam, nie wiem, odpalona. Um, gdzie ty zawsze tam idziesz, no?
Jak zwykle ty musisz tam iść.
Widzowie, widzowie, ja będę robić filmik o FIFA dwadzieścia pięć.
Ja nie wiem, a wiesz, że ja y, na... Wiesz, że ja jak będę miał urodziny albo jakieś moje święto, to wiesz, co dostanę? FIFA dwa tysiące dwadzieścia pięć. Wiesz?
Jakie, jakie dwa tysiące dwadzieścia pięć? Dwa, dwadzieścia pięć mówisz. E A F C dwadzieścia pięć.
No to ja będę miał to.
No to jak Alan, ty przecież zaraz idziesz na trampolinę z swoją siostrą, co nie?
No.
No, no to no dobra, no to mogę filmik zrobić. I może mówić, możecie mi powiedzieć, um, jakie, jakby może jeszcze mogę z Robloxa zrobić filmik,
Speliki. I z Brawl Stars. I z Brawl Starsa.
a na PlayStation jakby. My kochani.
No. A ja mam na Xboxie.
Ale, ale no może, no może na Brawl Starsa, może na telefonie mogę jakoś, um, bo chyba ja wiem, chyba ja wiem jak się, um, nie, ja wiem, ja, ja, ja wiem jak się ten,
Ciemną. Ciemną.
no tak, jak będę w Polsce.
E! Dobra. Ale, ale mam plan.
To, to mogę też, to mogę,
Tutaj jest bro... Tutaj ta broń jest w tym, ten... To jest tyle broni w aucie Fortnite, z aucie Fortnite'a.
no, to mogę też, widzowie, o, mogę jeszcze w Robloxa filmik, może od Minecrafta.
Ja nie lubię Minecraft.
Albo no tam, tam Farming Simulatory, tam bardzo dużo inne gry, to mogę z tego filmiki zrobić.
Mam, a mam kroki.
Czyli Rocket League i Farming.
No ja mam Rocket League.
Farming Simulator.
Ja nie mam Warbinga.
Alan, znasz Farming Simulator?
No znam, no ale nie mam jego.
Jakby Farming Simulator dwadzieścia dwa. No, mam sporo gry. The Last of Us.
A nie masz dwadzieścia pięć?
Zna, znacie, znacie... Nie, dwadzieścia pięć to ja nie mam, bo wiesz czemu?
Czemu?
Bo to na, dwa, na PlayStation pięć jest, a, nie, a ja mam PlayStation cztery. Tylko.
Aha.
I chyba na Xboxie. Jakiego ty masz?
Ja mam ex... Ale co?
Ale jaką wersję, że Xbox X czy S, czy jak to się mówi? Jaką masz?
Ja mam e- Xbox One.
A no to chyba, chyba powinna...
Czyli najgorszego.
Nie.
No, no tak.
A wiesz, a wiesz co, a wiesz co jest najlepszy?
Xbox... Jaki?
Xbox trzysta sześćdziesiąt. To jest najlepszy z Xbox.
A ja mam najgorszego X D.
Bo też, bo też jak um, um, Xbox trzysta sześćdziesiąt, no dla mnie może jest najlepszy, bo ja miałem Xbox trzysta sześćdziesiąt. sześćdziesiąt? Czy jak to ja się zap... Chłopie, ja zapomniałem, jak się literki się pisze. Jak, e, czy się gada. No sześć zero.
Bomba i nara.
To było najlepsze. Ja zawsze tam G T A grałem. Mm. No to moja mama powiedziała, że mogę, mój tata. Czyli. A tam grałem um, z kolegami. Mi chyba? Nie wiem. Ale raczej z kolegami. Z kolegą. Najwięcej z kolegą. Oj, myśmy zawsze, zawsze bank zrobili.
Mam...
Jakby Cayo Perico.
Mam tyba.
No wiem, on na mnie strzelał.
Ale... Ej, ale... On weszedł do... Ja byłem w takim małym pomieszczonku, on weszedł tutaj i ja mu, ja mu tak... I tak... I już...
A, ale on zaraz będę nic nie słyszał. Jak ty tak... Tak zrobiłeś.
Ty też tak robisz zaraz.
No bo ja, no bo ja ci, no bo ja ci pokazałem, jak ty zrobiłeś, chłopie.
<laughs> O, rybkę mam, zobacz. Ej, jaka słodka. Zobacz. Ej, zniknęła mi ryba. O, tutaj jest. Widzisz? Widzisz?
O!
Ciekawe, czy ja się da zabić.
Aha.
Nie zabijaj mi rybek!
Zabiłem. O, jeszcze, jeszcze jednego kolega ma? Zabiję.
Nie!
Zabiję go.
No nie, nie zabijaj mi ryby.
Zab... <laughs>
Ej, nie da się zabić, naprawdę. Nie da się zabić człowieka, co ty mi mówisz, że zabijesz mi
Zabiłem akurat. No chyba nie umiesz trafić. Ej, Eskin.
No trafiam z pompy. Ej, masz aimbota! Masz.
Nie, dziękuję.
Nie chcesz.
Nie.
Aha. A ten to nie chce aimbota, nie.
Te obie broń, bronie mam. Ale jaką pompkę masz?
Potkę? No co?
Pompkę. Da, rzuć, rzuć na dół.
Pompkę? Tom i tom.
Dziękuję.
Ej! No, no to ja wychodzę.
Alan, ja po... Alan!
To daj mi tą pompę.
Alan, ja jestem lepszy niż ty. Ci potrzeb...
No to daj mi tą pompę, no ale ja miałem tą pompę.
Ale, Alan, ty masz tą samą, ale... Ja, to, co to, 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 to takie... Inaczej jest? <laughs> Aha, się teraz nie odzywaj do mnie. Tylko po jedna pompka.
No co no? No ja chcę normalnie jak człowiek bossa zabić.
<laughs>
No co ty robisz? No ale bossa mi nie da za... No, no nie. Daj mi zabić bossa. No.
O, Alan, ja ci pomagam!
No wiem.
Ale...
Ten boss nie trafia, bo ma zero.
Szybko! Ole ci pomogłem!
No na pewno, dużo mi pomogłeś, na pewno jak najlepiej.
Alan! Jak ci chciałem pomóc, ale nie trafiłem, bo ty za dużo się ruszasz.
No. No ja mam samą pompę. Ale i tak zabiję tego bossa.
<laughs>
Ja mam dużo ammo do pompy. Ja z pompką zabiję tego bo bossa, nie?
Aha. A ja go zabiję.
A no.
Alan, weź te trzy bigi. Masz pięć bigi.
Poczekaj.
Masz trzy bigasy. Alan, naprawdę nie chcesz trzy bigasy?
Poczekaj, no na razie boty zabiję.
Alan, naprawdę nie chcesz trzy...
O kurde. To jest prawdziwy gracz. No nie, no. Uratujesz mnie? Nie, jeszcze drugi.
Nie mogę!
Najpierw go zabij. Błagam, nie gin.
Nie.
Błagam, nie, nie, nie.
No jak ja mam to zrobić?
Nie.
No dobra, widzowie, no to będzie koniec. I tak zaraz...
Pa widzowie.
No to i tak zaraz będziemy się, widzowie, widzieć. Ja będę, ja będę teraz o fi, fi, FIFA robić filmik.
Pa Oliwier, pa widzowie.
Pa!